Dzień dobry. Dzisiejsze nasze arte zajęcia to produkcja, domowa produkcja farby kredowej, ale takiej kredy e, do malowania i farbki witrażowej. W pierwszej części filmu pokażę Wam, jak zrobić kredę taką domową, a w drugiej części jak wykonać farbki, którymi możemy tworzyć bardzo ładne witraże. Do pierwszej, pierwszej części naszych warsztatów, czyli do domowej kredy, będziemy potrzebowali przede wszystkim gipsu budowlanego. To jest główny składnik. Będzie nam potrzebna również woda. Pojemniczki. Mogą to być plastikowe kubeczki, takie obcięte powiedzmy na taką długość, ale mogą to być też pojemniki na przykład po kredkach albo jakiekolwiek pojemniki, które mają takie kształty po zalaniu gipsem, e, będą mogły nam stworzyć coś na wzór kredy. Opakowania na przykład po kredkach, niektóre takie są. Jakieś patyczki do mieszania poszczególnie tworzonych kolorów i ostatnio często przeze mnie używane barwniki do jaj. Ale zamiast barwników do jaj mogą to być również barwniki spożywcze. No mnie niestety nie udało się takich dostać, więc barwniki do jaj sprawdzą się idealnie. I filiżanka jako miarka. I to tyle. W drugiej części, kiedy będziemy tworzyć nasze farbki żelowe do witraży, będziemy potrzebowali żelatyny spożywczej, barwników do farbowania tkanin, takich w proszku, jakichś pojemniczków, też takich niedużych, w których będziemy sobie mogli te nasze witrażowe farbki rozrabiać. Ja mam takie zamykane pojemniczki plastikowe. One są fajne, bo można w nich dłużej przetrzymywać takie farbki. I już do tworzenia witraża, jeżeli będziemy chcieli taki zrobić, jakiś wzór do odrysowania i pleksę bądź szkło, na której ten witraż będziemy tworzyć, a także czarną konturówkę. Jeżeli nie mamy czarnej konturówki, możemy użyć czarnego markera. Zapraszam Was do wykonania tych dwóch e, domowych przepisów na kredę i na farbkę witrażową. Wykonanie naszej domowej kredy rozpoczniemy od przygotowania składników. E, tak jak mówiłam, głównym składnikiem e, tej kredy jest gips. Odmierzamy sobie e, trzy łyżki gipsu i pół filiżanki wody. To jest taka mniejsza filiżanka, więc ja tej wody dam trochę więcej.
I mieszamy. Gips budowlany dość szybko wiąże, także przy mieszaniu kolorów już w pojemniczkach po rozlaniu trzeba się będzie troszeczkę pospieszyć. Chociaż mnie tutaj wyszło to dość rzadkie. Jeśli te proporcje okazują się jednak nie takie, bo gips jest na przykład zbyt lejący, tak jak mój, możemy sobie na bieżąco dodawać gipsu albo wody. To musi być taka konsystencja, powiedzmy, śmietany. Ja dosypałam trochę gipsu. Mieszamy. Jeszcze trochę dodamy gipsu. Takiej śmietany, ale niezbyt gęstej śmietany. Ok. Kiedy mamy rozrobiony gips, ustawiamy sobie pojemniczki w takiej ilości, jaką ilością kolorów dysponujemy i tyle, ile kred chcemy mieć wykonanych. Eee, tak, ja mam pięć kolorów, więc mam tutaj pięć pojemniczków naszykowanych. Rozrobiony gips będziemy teraz rozlewać do pojemników w równych ilościach. Możemy użyć również takich silikonowych foremek do, do ciasteczek. Dobra. I rozpoczynamy mieszanie kolorów. Wydobywamy nasze kolory i wsypujemy do rozrobionego gipsu. Pomarańczowy, zielony, żółty, czerwony i niebieski. Potrzebujemy również różnych pięciu patyczków do mieszania tych kolorów. Mieszamy nasz barwnik z gipsem, tak aby powstała jednolita konsystencja.
Jeżeli chcemy, aby te kolory były bardziej intensywne, dodajemy mniej gipsu. Te drobinki, które nie zawsze chcą nam się rozmieszać, niczemu nie szkodzą. W tych miejscach po prostu nasza kreda będzie bardziej intensywna. Mieszamy kolejny zielony barwnik, żółty, czerwony i niebieski. Wykonanie tej kredy jest banalnie proste i tanie. I to tyle. Teraz czekamy, aż gips zastygnie w naszych pojemniczkach. Ja mam wcześniej wykonane kredy, które już myślę, że nadają się do wyjęcia. Tutaj są moje wcześniej wykonane kolory. Spróbujemy je wyciągnąć z pojemniczków i zobaczymy, jaki efekt uzyskaliśmy. Trzeba uważać, żeby nie ukruszyć tej kredy. Bardzo fajnie wygląda wlana ta masa, tak jak mówiłam, foremki silikonowe, ponieważ one są różnych kształtów. To mogą to być serduszka albo inne ciekawe. Ale taka kreda myślę, że też jest dość interesująca. Tu mamy niebieską kredę, pomarańczową. Oj, ta pomarańczowa pękła. Ale jeszcze nie jest, nie wyschła do końca. Posłużymy się tym kawałkiem, zobaczymy, jak maluje. Z silikonowych foremek jest też dużo łatwiej tą kredę wyciągać bez obawy, że się, że popęka. Ten krążek też udało mi się wyciągnąć. I żółty. Ten żółty wyszedł może najmniej intensywnie, ale zobaczymy, jak sprawdzi się przy malowaniu po kartce papieru. Mamy biały blok i nasze kredy malują w taki sposób. Tak naprawdę nie, właściwie niczym albo niewiele różnią się od takiej kredy kupowanej przez nas w sklepie.
Barwy są bardzo fajne, intensywne. No ta się dość rozkrusza. Myślę, że było e, za dużo wody wlanej, za mało gipsu. Tutaj mamy nasz kolor czerwony i pomarańczowy. Możemy taką kredą, o, w tych miejscach, gdzie, roz, gdzie słabo rozmieszana, rozmieszany był nasz barwnik, ten, te kolory są bardziej intensywne. Doskonała zabawa, możemy pomalować chodnik na naszym podwórku oczywiście, porozcierać kolory. Nasza domowa, prywatna kreda. Teraz do wykonania naszych witrażowych farbek, tak jak mówiłam, potrzebna będzie żelatyna. To ona nada naszym farbkom takiej konsystencji właśnie żelowej. Będziemy potrzebowali dwie łyżeczki żelatyny i mniej więcej dwieście mililitrów ciepłej wody. Mieszamy dokładnie, tak aby żelatyna się rozpuściła. Z takiej ilości możemy wykonać całkiem sporą ilość tych farbek. One się nadają do malowania nawet naszych szyb w oknach. Bardzo łatwo później schodzą, także nie trzeba się tego obawiać. Mieszamy dokładnie tak, aby nie było żadnych drobinek. Możemy ją na chwilę odstawić, tak żeby ona się dokładnie rozpuściła. Ja spróbuję zrobić z takiej, jaka w tej chwili jest. Więc odlewamy sobie do takich, ja mam malutkie pojemniczki, Wy możecie sobie zrobić nieco większe. Odlewamy tyle kolorów, ile mamy. Ja mam akurat przygotowane cztery kolory, także wlewam sobie tutaj tą moją żelatynę do pojemniczków, albo przygotuję może większe pojemniczki, będzie to lepiej widać. Rozlewamy naszą przygotowaną żelatynę do, do pojemniczków.
I wsypujemy nasz barwnik do tkanin. Nie musi to być duża ilość barwnika. On jest intensywny. Także wystarczy odrobinę. Wsypujemy pierwszy kolor, niebieski i mieszamy dokładnie. Każdy kolor mieszamy innym patyczkiem, tak żeby nie zabrudzić sobie barw. Ja mam akurat łyżeczki. Tutaj mamy ten nasz czerwony kolor, bardzo ładny, intensywny kolor wyszedł. Mieszamy dokładnie tak, aby wszystkie granulki się roztopiły w żelatynie. Niebieski kolor, żółty i taki turkusowy, czy błękitny bardziej. Kiedy mamy przygotowane nasze farbki, możemy teraz zająć się tworzeniem konturów do naszego witraża. E, może to być przygotowany jakiś taki szablon, albo możemy, jeśli na przykład chcemy na oknie w domu malować, może to być jakiś przez nas spontanicznie wybrany rysunek. Jeżeli chcemy wykonać taki witraż, mm, bardzo dobra jest do tego konturówka, która ładnie zaznaczy nam e, granice. Ja nie będę teraz e, całego rysunku tutaj konturowała, żeby nie zajmować zbyt dużo czasu. Chciałam Wam tylko pokazać, jak to się robi. Konturując uważamy, aby nie wycisnąć sobie za dużo konturówki i delikatnie zaznaczamy granice, które będziemy wypełniać.
Musimy pilnować, żeby każdy element konturów, zaznaczony konturówką łączył się ze sobą i żeby nie było między tymi połączeniami pustych przestrzeni, ponieważ wtedy, jeśli będziemy stosować różne kolory, one się ze sobą zleją, a tak konturówka fajnie zabezpiecza przed utrzymaniem koloru w tych miejscach, w których chcemy, żeby one były. Tutaj zaznaczę jeszcze tylko te kółka może. Chcę Wam tylko zademonstrować, jak wyglądają poszczególne kolory na tym witrażu. Przyznaję się, że nie robię tego zbyt starannie, ale to ma być tylko przykład. Myślę, że tyle wystarczy, bo kolorów mamy też tylko cztery. E, musimy teraz poczekać, aż nasza konturówka wyschnie. Myślę, że nasza konturówka jest już sucha. E, nasze farbki delikatnie zaczynają gęstnieć, ale to dobrze. E, przy tworzeniu takiego witrażu i jeżeli będziemy chcieli go w jakiś sposób zabezpieczyć i utrwalić, to po wyschnięciu tych naszych domowej roboty farbek będziemy e, musieli pokryć e, ten nasz witraż nitrolakierem bezbarwnym, po to, żeby go właśnie utrwalić. E, dobrze będzie do każdego koloru użyć osobnego pędzelka, żeby nie mieszać ze sobą za bardzo tych barw. I teraz tak, spróbujemy sobie, jak wygląda nasz kolor czerwony. I wypełniamy wnętrze. Ja będę się starała nie dotykać jeszcze tych konturówkowych granic, bo boję się, że nie są jeszcze zupełnie suche. Kolory są bardzo ładne, intensywne i tworzą to, o co nam chodziło, czyli taką żelową konsystencję, żelowy, mm, takie żelowe wrażenie. Czerwony wygląda tak. Teraz użyjemy tego granatu. Bardzo ładny kolor również wyszedł, intensywny. Wyśmienita zabawa. Szczególnie przy malowaniu e, okien i tworzeniu jakichś własnych kompozycji albo historyjek.
To jest nasz niebieski. E, teraz użyję błękitu. No jest bardzo podobny do tego poprzedniego. To jest taki bardziej granat, bym powiedziała. I nasz żółty kolor prezentuje się tak. Też bardzo ładnie, bardzo żywy odcień. Jeśli nie mamy takich barwników do farbowania tkanin, możemy spróbować użyć naturalnych barwników spożywczych. Tutaj na przykład myślę, że kurkuma dałaby bardzo zbliżony odcień. Nasz żółty. Bardzo ładnie się te farbki trzymają, nie wyciekają. Można kolory też ze sobą łączyć, jak widać. Tutaj mi się połączył właśnie żółty z niebieskim, dając odcień zieleni. Proszę bardzo. Nasze domowej roboty witrażowe farbki. Jeśli malujemy nimi zupełnie bez wytyczanych takich granic konturówką, też kolory prezentują się bardzo ciekawie. Możemy sami wymyślać jakieś wzory. Mogą to być, nie wiem, serduszka, chmurki, bądź jakieś historie typu zwierzątka. Możliwości nieograniczone. No tak się prezentuje czerwony, ten niebieski przy takim większym obszarze zamalowania, ten ciemniejszy i nasz żółty, ale tu już trochę pomieszałam pędzelki, więc może być trochę przybrudzony, ale jest i żółty. Piękny, słoneczny dzień, ładnie pomalowane okno, na pewno będą się ciekawie prezentować. Zapraszam Was do takiej zabawy i na kolejne nasze zajęcia.